Chwilę po ceremonii ważenia rozmawiam z Michałem Chudeckim. Michał, jutro naprawdę ciężka walka, Felix Lora. Jak przygotowywałeś się do tego pojedynku?
No przygotowałem się, już, już mówiłem to we wszystkich wywiadach i na bokser kropka org też, i na Ring Polska. No, zacząłem z Zakopanem, później wróciłem do Poznania, sparingi, e, przygotowania z bratem, e, współpraca z Rancor CrossFit, e, pracowaliśmy dużo nad siłą, nad siłą uderzenia. E, no wszystko tak w skrócie, kończąc właśnie obozem w Darłówku, fajny klimat, e, Landowski team właśnie i właśnie mój brat był ze mną. Tam ostatnie dwa sparingi stoczyłem, wróciłem do Poznania, świeżość złapałem i jestem tutaj, jestem gotowy na Lorę.
Zgodzisz się ze mną, że to będzie najtrudniejszy pojedynek w twojej dotychczasowej karierze?
Yy, zgodzę się, że, że to jest najcięższy, powiedzmy, przeciwnik, yy, krok w mojej karierze, ale ta walka nie musi być wcale dla mnie ciężka, ponieważ ja, no to są moje, nie wiem, no te, te przygotowania najlepsze, jakie tylko miałem i z pięćdziesiąt procent to jest yy, dzięki współpracy właśnie z hotelem Rodan, yy, tam jest profesjonalny mój szef kuchni i dietetyk, oni ustalili mi taką dietę i jadłem tak zdrowo, yy, pięć posiłków dziennie, szósty jeszcze, jeszcze dojadałem właśnie tymi odżywkami. Przyjechał też yy, kucharz do mnie, także pięćdziesiąt procent zrobiłem tą dietą, no to co jem, tak się czuję, super się czuję i jestem w formie, myślę, życia.
Sparowałeś między innymi z Krzyśkiem Cieślakiem e, i z Krzysztofem Szotem. Panowie, no, przegrali z Lorą. Podpowiadali ci, jak trzeba boksować, żeby zmaksymalizować swoje szanse na, na zwycięstwo? Wiadomo, Lora będzie piekielnie mocno bił, ale na co musisz jeszcze w tym pojedynku bardzo uważać?
Znaczy, wiedziałem, na co się porywam. Krzysiek i no dwóch Krzyśków po prostu są mniejszych gabarytów niż ja, o głowę niżsi są ode mnie, ja jestem równy z Lorą. Siłowo myślę, że teraz się pod, pod, poprawiłem, bo zawsze brakowało trochę nad taką siłą statyczną popracować. Była zawsze dynamika w walkach, ale brakowało tego i kropki nad i. Teraz na sparingach czułem moc, moc. Myślę, że Krzysie, dwóch Krzyśków mogą to potwierdzić, chociaż nie wiem, czy będą chcieli. Wyszło wszystko fajnie, jestem gotowy na Lorę, tak jak mówię, i się nie obawiam jego siły, bo ja, ja też jestem silny.
Pojedynek odbędzie się na dystansie dziesięciu rund. Nie obawiasz się o swoją kondycję?
Jestem gotowy na dwanaście. Ja jako jedyny na tej gali walczę dziesięć rund. Wszystkie ósemki, czemu nikt nie walczy o dziesięć? No ale ja chciałem. To jest mój, mój, moja decyzja. E, sam Poprosiłem o tego przeciwnika, tylko takimi walkami można gdzieś dojść. Ta walka mi da dużo, wiem, że pewne drzwi mogą się otworzyć i tylko takimi rywalami.
Bardzo dzisiaj widziałem bardzo mocno naładowanego Chudeckiego. Tak naprawdę pojedynek dopiero jutro, a już dzisiaj wielu twoich fanów na ceremonii ważenia. Chudy, chudy, chudy. Czuć ten doping. Tak naładowanego nie widziałem cię nigdy. No, jutro będą chyba fajerwerki.
Tu będzie pięćset osób ode mnie z całej Polski, i z Poznania, z Obornik, z Żabna, ze Śremu i ze Szczecin, Szczecin dołączył mocny właśnie Green Zone, moi, moi właśnie sponsorzy, firma Connect, Hotel Rodan. Wszyscy dołączyli, także jest, jest moc, ja jestem naładowany już od dwóch tygodni, także cieszę się, że jutro będzie ta walka.
A jak to ostatnie godziny spędzisz przed walką?
No odpoczynek, odpoczynek, wyciszanie, już mam plan naświetlony, wszystko mam y, ustalone, także już z góry, już od tygodnia i, i żyję tą walką, także na spokojnie wszystko, spokój jest i tylko słucham mojego brata, ufam mu, to co on powie, tylko go będę słyszał w ringu, także mam team super, to jest zaufany, Piotr Jurczyk jest w narożniku, Mateusz Brodowiak moim cutmanem, mój brat jest pierwszym, także je, jest wszystko, wszystko jest dopięte na ostatni guzik, profesjonalne podejście i przygotowania.
Michał, w takim razie nie zatrzymuję dłużej. Powodzenia jutro.
Dziękuję bardzo, trzymajcie kciuki, oglądajcie jutro, będzie dużo emocji.